Suche fakty.
Zapomnijmy o złocie, jednak nie Marcin P. Znamy nowego prezesa najtrwalszego polskiego związku. Ponadto potwierdzamy przysłowie, że bez pracy nie ma sondaży. A prawie na koniec sacre bleu, mówi suchym faktom francuski internet. Mariusz Manx, zapraszam. Zapraszam, Mariusz Manx. Tego nikt się nie spodziewał. Na początek suchych faktów zaskakujący wybór nowego prezesa PZPN-u. W związku była Beata Karlos.
Tak, byłam, ale teraz razem z innymi działaczami zmieniłam facebookowy status na wolny. Czy działacze poszli po rozum do głowy, czy też oszaleli kompletnie? To już pewne, że na stołku prezesa zasiądzie Jan Tomaszewski. Wielki bramkarz polskiej reprezentacji swoje rządy zacznie z fochem i przytupem, bo od rozwiązania PZPN-u.
Ja się brzydzę tą całą zarazą PZPN-owską, którą trzeba niestety usunąć.
Wybory transmitowały Suche Fakty TV, a tak sytuację na żywo komentował Włodzimierz Szaranowicz.
Jest! Nikt mu tego nie zabierze! Po prostu sam sobie to wyrwał! Przeciwko naturze, przeciwko rywalom! Pięknie! Tak tylko wygrywają najwięksi w historii i on do tej historii wskoczył tak łatwo, tak pięknie!
Nowy rozdział w historii polskiej piłki świętowali także kibice, ale raczej w tradycyjny sposób, demolując kilka pociągów oraz bijąc się z policją. Beata Karlos, Suche Fakty.
Słuchasz suchych faktów.
W suchych faktach czas teraz na wyniki najnowszego sondażu przeprowadzonego wśród bezrobotnych w Polsce. Na pytanie, czy chcesz mieć pracę, aż 21% badanych odpowiedziało tak, 36% nie, pozostali nie mam pracy. Najpierw problemy ekonomiczne, teraz kryzys internetowy w suchych faktach. Przenosimy się dziś do francuskiej sieci, w której zaczynają dominować Polacy.
Polacy przejmujemy ten filmik, ten tekst znają we Francji już wszyscy i we wszystkich budzi grozę. Dlaczego trafiło na nasz internet? Pytają rozpaczliwie najnowsze wydania tygodników. Najwięcej powodów do obaw ma Remy Gellard, znany komik z ponad miliardem wyświetleń na YouTubie, czuje się ograbiony przez Polaków. Miałem tyle filmików, zostało mi już tylko kilka i to w dodatku na dysku twardym, mówi przejęty jadąc go kartem. Podobno rozważa zmianę swojego słynnego hasła na nieważne co zrobisz i tak zabiorą to Polacy. Całą sytuacją rozgoryczony jest też Nicolas Sarkozy. Mimo że przejmują wszystko, to nie wyglądają na przejętych, komentował w wywiadzie dla telewizji France D.
Donosi nasz paryski korespondent Marek Kłodysz, a prezydent François Hollande zapowiada na wtorek specjalne posiedzenie Zgromadzenia Narodowego w tej sprawie.
Dużo ćwiczę w suchych faktach.
Mało brakowało, a ministra sportu pożegnałaby się ze swoim stanowiskiem. Więcej wie Mateusz Worek. Worku?
Dzień dobry. Wszystko z powodu niezadowolenia premiera po dwumeczu Polska-Anglia. Nieoficjalnie Donald Tusk miał mieć pretensje do Joanny Muchy o to, że choć tyle haratali w gałę, ta w decydującym momencie nie potrafiła oddać strzału na bramkę Anglików.
Przeanalizowałam tę sytuację 1000 razy i jeśli chodzi o moje możliwości, nie mogłam nic zrobić.
Tłumaczyła dziennikarzom Joanna Mucha chwilę po zakończeniu meczu.
Pozostajemy jeszcze przy piłce nożnej. Dziś i jutro w polskich miastach zostaną rozegrane mecze towarzyskie europejskich zespołów. PSV Eindhoven zmierzy się z Górnikiem Zagrzeb, natomiast hitem będzie spotkanie Juventusu Toruń z Tottenhamem Londyn. Zmagania piłkarzy zobaczycie na platformie Suche Fakty TV. Żart!
Cały suchar całą dobę na facebook.com/suchefakty.